9 marca przed godziną 23 dyżurny stanowiska kierowania Państwowej Straży Pożarnej w Dzierżoniowie otrzymał zgłoszenie o zatrzymaniu krążenia u starszego mężczyzny w Józefówku. Ze względu na brak wolnego zespołu pogotowia ratunkowego dyżurny zadysponował strażaków.
Po przyjeździe jednostek ochrony pożarowej na miejsce zdarzenia działania nasze polega na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia. Potwierdziliśmy obecność mężczyzny, u którego pracownicy stwierdzili brak czynności życiowych. Wdrożono procedury kwalifikowanej pierwszej pomocy, przystąpiono do resuscytacji. W międzyczasie drugi zastęp zabezpieczył lądowisko dla lotniczego pogotowia ratunkowego, które również przybyło na miejsce zdarzenia. W wyniku działań niestety nie udało się przywrócić czynności życiowych. Lekarz LPR stwierdził zgon. Na miejscu czynności prowadzi dalsze policja i tyle, co można powiedzieć tak na szybko. W działaniach brały udział 3 zastępy Straży Pożarnej, 2 JRG Dzierżoniów, 1 OSP Ostroszowice.